Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co cię spotkało i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Kiedy narcyz widzi cię z kimś innym. Nie jesteś już z narcyzem. Minęło trochę czasu. Zostawiłeś go lub to narcyz cię odrzucił. Poznałeś już kogoś innego. Zaczęliście się spotykać. Jesteś już szczęśliwy z tą osobą, którą poznałeś. Jesteś traktowany z szacunkiem, z godnością. Jesteś traktowany o wiele lepiej niż przez narcyza. Czujesz się dobrze. Czujesz, że w końcu możesz być sobą. Możesz czuć się komfortowo i swobodnie z twoim nowym partnerem w jego otoczeniu. Jednak pewnego dnia narcyz widzi was razem lub w jakiś sposób zdobywa wiedzę, odkrywa informację, że znalazłeś kogoś innego. Narcyz nie zachwyca się twoim nowym związkiem, nie szanuje go, nie bierze tego poważnie, nie bierze tego na serio. Odbiera to jako żart. Na dobrą sprawę dostarcza mu to rozrywki. Narcyz wcale nie uważa, że ruszyłeś do przodu ze swoim życiem. Nie zapominaj, że narcyz postrzega cię jako obiekt, jako przedmiot, jako jego własność. Dla narcyza jesteś jego własnością. W umyśle narcyza nie możesz pójść do przodu ze swoim życiem. Narcyz uważa, że zawsze będziesz jego, nawet wtedy, jeśli wierzy, że jesteś zaangażowany w kolejny związek. Narcyz sądzi, że to jedynie kwestia czasu, aż to się rozpadnie.
Osoby narcystyczne nie cenią lojalności, nie wierzą w prawdziwe zaangażowanie, w oddanie, w wierność. Narcyz nie był lojalny, nie był zaangażowany, gdy był z tobą. Nie wierzył w te rzeczy i to się nie zmieniło. Nadal w to nie wierzy, gdy już jesteś z kimś innym. Dla narcyza to wszystko jest grą. On nie bierze nic na serio. Narcyz nie bierze niczego na poważnie. To, co interesuje narcyza, to na czym mu zależy, to wyciąganie, wyłudzanie od ludzi reakcji, pozyskiwanie paliwa, pozyskiwanie zasilania. Narcyza nie interesują konsekwencje jego działań, jego czynów. Nie obchodzi go, jak może dotknąć to innych ludzi. Narcyz po prostu chce tego, czego chce i kropka. Zrobi wszystko, co w jego mocy, zrobi wszystko, co jest w stanie, by zdobyć to, co chce. Narcyz nie uszanuje twojego nowego związku. Postrzega to jako żart. Widzi to jako twoją naiwność. Uważa, że jesteś oszukiwany i wykorzystywany. Narcyz uważa, że twój nowy partner to głupiec. Sądzi, że to ktoś, kto nie wie, w co tak naprawdę się miesza. Ktoś, kto nieświadomy wkroczył na niesprzyjający teren. Narcyz postrzega was oboje jako parę głupców, którzy tak naprawdę nie wiedzą, co robią. Widzi w was ludzi, którzy wykorzystują się wzajemnie, którzy są egoistami i są razem tylko z powodu własnych zachcianek. Gdzieś tam, pod arogancją i dumą, pod maską narcyza, pod jego fałszywym poczuciem wyższości skrywa się zazdrość. Zazdrość tego, co masz. Narcyz chce, żeby to był on. Życzyłby sobie tego. Narcyz chciałby do ciebie wrócić, ale z bardzo prostego powodu. Z powodu tego, jak sprawy się potoczyły, jak wszystko się nagle zakończyło, z powodu tego, że jesteś już z kimś innym. Narcyz wie, że nie może wrócić. Doskonale wie, zdaje sobie sprawę z tego, jakby to wyglądało, gdyby próbował teraz do ciebie wrócić.
Narcyz przystopuje, ugryzie się w język, ale tak naprawdę życzyłby sobie do ciebie wrócić. Jak ruszyłeś do przodu ze swoim życiem, jak jesteś już zaangażowany w relacje, w związek z kimś innym, kimś nowym, to narcyz poddaje cię ponownej idealizacji. Wtedy narcyz zaczyna sobie zdawać sprawę z tego, jak wspaniały jesteś. Jak z nim byłeś, to udało mu się wszystkich przeciwko tobie nastawić. Udało mu się sprawić, by wszyscy patrzyli na ciebie krzywym okiem, by widzieli cię jako tego najgorszego. Kiedy ktoś spoza kółka wzajemnej adoracji narcyza pojawia się w twoim życiu i widzi twoją wartość, widzi twoje zalety, to przypomina narcyzowi o tym, jaki naprawdę jesteś. To przypomina mu o tym, jaki zawsze byłeś. To tak jakby cykl się wypełnił, zresetował, zaczął od nowa. Lovebombing zaczął się raz jeszcze. Narcyz ponownie jest zauroczony tobą i twoim blaskiem. Znowu wszystko związane z tobą jest dla niego zachwycające. Wszystko, co cię otacza, jest czymś, co narcyz chce dla siebie. W tej chwili, w tym momencie jesteś perfekcyjny. Jesteś idealny. Jesteś wszystkim, czego zawsze chciał narcyz. To nieważne, że to narcyz ciebie odrzucił. Narcyz patrzy na to w ten sposób, że wtedy nie mógł tego widzieć, ale teraz, kiedy już jesteś z kimś innym, z kimś nowym, narcyz ponownie się tobą zachwycił. Ponownie jesteś ideałem. Nagle narcyz doznał olśnienia. Stał się świadomy tego, jak świetny jesteś, jaki jesteś wspaniały. Nagle cię zrozumiał. Teraz uważa, że jesteś wyjątkiem. Jednym na milion, jedynym w swoim rodzaju. Teraz narcyz myśli, że jesteś czymś, czego może już nigdy nie odnaleźć. Ale w tym samym czasie narcyz wie, zdaje sobie z tego sprawę, że nie może do ciebie wrócić, ponieważ teraz jesteś już z kimś innym.
Niezależnie od tego, narcyz nadal postrzega cię jako obiekt, jako przedmiot, jako jego własność. Jest tak, dopóki uważa, że to tylko nic nieznaczącego, że to tylko spotkania, randki, gra, że jest to nic poważnego, nic na serio. Kiedy narcyz wie, że zaangażowałeś się seksualnie z kimś innym, wtedy przestaje widzieć cię jako swoją własność. Wtedy idealizacja zaczyna zanikać, zaczyna się oddalać. Wtedy narcyz traci zainteresowanie tobą. Wtedy szybko o tobie zapomina. Wtedy narcyz jest zmuszony znaleźć inne źródło zasilania, chyba że akurat nie ma żadnej alternatywy. Chyba że akurat nie ma żadnych innych opcji. Wtedy narcyz nie da ci spokoju. Wtedy nadal będzie się za tobą uganiał, starając cię, starając się wciągnąć cię ponownie do relacji, starając się ponownie cię zmanipulować. Tak długo, dopóki narcyz uważa, że nie ruszyłeś na serio ze swoim życiem do przodu, w dalszym ciągu gdzieś tam będzie cię obserwował, będzie na ciebie czekał, będzie się na ciebie czaić. Narcyz myśli wtedy, że nadal jesteś jego, nadal do niego należysz. Myśli wtedy, że nadal jesteś jego własnością, nawet gdy widzi cię z kimś innym. Narcyz nie bierze tego na serio. Nie myśli, że jest to poważny związek. Nie widzi tego jako związku. Nie uważa, że jesteś w związku. Nadal ma cię za swoją własność i myśli, że jesteś zwodzony, wykorzystywany i oszukiwany. Narcyz uważa, że twój partner jest nieświadomy twoich wad, że jest nieświadomy twoich niedoskonałości. Uważa, że nie zna twojej przeszłości. Narcyz myśli, że jeżeli twój partner znałby wszystkie twoje wady, gdyby wiedział na twój temat wszystko, wszystko co dotyczyło przeszłości, to nigdy by cię nie kochał. To wtedy nigdy by nie chciał z tobą być. W jego umyśle to czyni cię kimś, kogo nie można pokochać.
Co tak naprawdę jest tylko projekcją. Projekcją tego, jak narcyz sam się czuje. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Możesz wesprzeć kanał, wysyłając darowiznę. W tym celu skontaktuj się poprzez e-mail. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.